Mirosław Pisarkiewicz. Hałaśnicy. Nie wszyscy o tym wiedzą, ale żyją na świecie hałaśnicy. Słyną z tego, że nie znoszą ciszy. Robią cicho łapki i chwytają w nie ciszę, a w jej miejscu natychmiast zamieszkuje hałaśnik. Złapaną ciszę ukrywają głęboko pod ziemią, w ogromnej jaskini. Jest w niej tak cicho, że hałaśnicy wchodzą tam tylko w specjalnych słuchawkach pełnych hałasu. Może ktoś odnajdzie kiedyś wejście do tej jaskini we wnętrzu ziemi i uwolni uwięzioną tam ciszę. <laughs> Hałaśnicy mogą przybierać różne kształty. Jedni zamieniają się w motocykle, inni w kuchenne tłuczki do mięsa, a jeszcze inni w skrzypiące deski podłóg. Powiadają, że pewien młody hałaśnik zobaczył kiedyś kąpiącą się w strumieniu ciszę. Tak go zachwyciła, że zapragnął być z nią. Z ich uczucia narodził się szum. Szum wody, wiatru, traw, liści, ptasich i motylich skrzydeł. Jest dobry i kojący. Inne szumy są też hałasami.